Być może przed milionami lat wylądowali na Ziemi przedstawiciele obcej cywilizacji i chcieli na naszej planecie pozostać dłużej. Może przylecieli na rekonesans, by wrócić na przykład za kilkaset lat, po automatycznym terraformowaniu Ziemi przez postawiony na niej przez siebie, odporny na czas, masywny, piramidalny obiekt. Ta pierwsza wizyta to może było nawet 200 milionów lat temu, u zarania epoki dinozaurów. Ale wtedy, gdy kończył się trias, atmosfera Ziemi miała tylko kilkanaście procent tlenu, od 15 do 16. My, ludzie, jesteśmy może potomkami owych przybyszy, więc ci przybysze potrzebowali tyle tlenu w atmosferze, ile jest go w niej aktualnie, czyli 21%. Dlatego potrzebne więc było częściowe terraformowanie Ziemi. I w tym celu może powstała Wielka Piramida. Więc może Wielka Piramida istnieje kilkaset, na przykład 200 milionów lat. I Wielka Piramida była może wielką wytwornicą chemiczną, dostosowującą, może globalnie, skład atmosfery dla kosmitów. Tak więc Wielka Piramida mogłaby służyć do produkcji tlenu, na przykład elektrolizą, z wody, Nilu lub jeziora, które było na zachód od niego, czy też z atmosferycznego dwutlenku węgla. Obie, niebiologiczne, metody uzyskiwania tlenu potrzebowałyby dużej mocy zasilającej, ale być może była ona zapewniona na przykład reaktorem atomowym. Produkcja tlenu z dwutlenku węgla mogłaby się opierać na pomyśle Kalifornijskiego Instytutu, Caltech. Działanie reaktora opiera się na technologii akceleratora cząstek. Najpierw jonizuje się w nim dwutlenek węgla, a następnie cząstki przyspiesza się przy pomocy pola elektrycznego, by zderzyły się ze specjalną powłoką ze złota. W efekcie następuje rozpad dwutlenku węgla na pożądany tlen cząsteczkowy i na węgiel atomowy. W tej chwili reaktor testowy uzyskuje tylko dwie cząsteczki tlenu na każde 100 przyspieszonych cząstek. Niską sprawność bilansuje energetycznie napęd jądrowy. Węgiel atomowy mógł być wymywany przez bieżący przepływ wody. A może tlen był pozyskiwany ze skał, na przykład wapiennych rozpuszczanych w wodzie podczas jej przepływu przez długi dopływ do piramidy, z wody wapiennej. Ponieważ tlen ma ciężar właściwy większy od powietrza, to na wyjściu procesu wytwarzania O2 musiałby on mieć temperaturę większą od temperatury powietrza na zewnątrz piramidy. Aby możliwy był ciąg wypychający tlen przez tak zwane kanały wentylacyjne. We wnętrzu piramidy panuje stała temperatura 20 stopni Celsjusza. Ale w czasach współczesnych, tylko w nocy i tylko w kilku miesiącach zimowych, grudzień, styczeń, luty oraz marzec, temperatura na zewnątrz piramidy jest o kilka stopni niższa, minimum równa się 18 stopni. Lub co najmniej równa 20 stopni. Podobnie jest z temperaturą wody, tylko od 18 do 20 stopni między styczniem a marcem.
Bo temperatura na zewnątrz w lecie jest zawsze dziś większa od 20 stopni, niezależnie od pory roku i wynosi maksimum 29 stopni. Tak więc potrzebna była na przykład jakaś reakcja egzotermiczna na wytwarzanie tlenu, podczas której temperatura musiałaby wynosić minimum 30 stopni. Czyli musiałaby wystąpić różnica temperatur minimum 10 stopni. Zakładamy jednostkową wydajność produkcji tlenu, 1 metr sześcienny na sekundę. Zakładamy, że przybysze z kosmosu, jako nasi współprzodkowie, byli podobnie zbudowani jak my teraz, a więc mieli podobny układ oddechowy. Współczesny człowiek pobiera za jednym razem 500 ml powietrza. 1 metr sześcienny zawiera 1000 litrów. Więc 1 metr sześcienny starczyłby dla, maksimum, 2000 mieszkańców pobliskiego Heliopolis. Ujścia kanałów wentylacyjnych Wielkiej Piramidy są na wysokości około 75 metrów. Zakładamy, że trzeba dotlenić Ziemię do wysokości 100 metrów. Wzrost objętości tlenu niech wyniesie od 21 do 16 równa się 5% równa się 5 setnych. Tak więc efektywna wysokość natlenienia wynosi 5 setnych pomnożyć przez 100 metrów równa się 5 metrów. 100 lat równa się 3 miliardy sekund. Zbadajmy, jaki lokalnie obszar powierzchni wzdłuż Nilu byłby natleniony przez 100 lat. Wyprodukowana objętość tlenu przez stulecie byłaby równa 3 miliardy sekund razy 1 metr sześcienny na sekundę równa się 3 miliardy metrów sześciennych. A więc pole powierzchni byłoby równe 3 miliardy metrów sześciennych podzielić przez 5 metrów równa się 6 pomnożyć przez 10 do potęgi 8 metrów kwadratowych. Zakładając kwadratowy obszar mielibyśmy jego bok, 6 pomnożyć przez 10 do potęgi 8, wszystko pod pierwiastkiem kwadratowym, równa się 25 km. Od piramid do Heliopolis jest około 30 km. Więc zakładając emisję tlenu tylko z jednego kanału Wielkiej Piramidy, północnego, nie byłoby po 100 latach wystarczającej ilości tlenu w mieście dziewięciu bogów. Oszacujmy produkcję tlenu z większego okresu czasu, na przykład 200 lat. Zakładając kwadratowy obszar mielibyśmy jego bok, 2 pomnożyć przez 6 pomnożyć przez 10 do potęgi 8, wszystko pod pierwiastkiem kwadratowym, równa się 35 km. Po 200 latach od zbudowania Wielkiej Piramidy jej budowniczowie mogli już mieszkać na Ziemi miliony lat. I oczywiście stale konserwować Wielką Piramidę. Oczywiście tlen rozpływałby się coraz dalej od piramidy na boki i w górę. Ale ciągły dopływ nowego tlenu tworzyłby sytuację jak w plenerowej zabawce zasilanej non-stop przez sprężarkę, aby zastąpić powietrze uciekające przez ewentualne przedziurawienia. Zakładamy, że przybyszy było kilkuset, na przykład 500. Wtedy zużywaliby tylko 1/4 produkcji tlenu, więc większość tej produkcji powiększałaby ilość tlenu w atmosferze.
W poprzednim filmie autora była przedstawiona koncepcja jakby mini pasa Van Allena, rozciągniętego na północ, a ściślej, północny wschód, od zespołu trzech piramid w Gizie. Pas ten byłby kopułą o średnicy prawie 3000 km. A tworzyłyby ten pas szybkie protony wiatru słonecznego, które być może zapobiegałyby, przynajmniej częściowo, ucieczce tlenu spod kopuły. Kopuła chroniłaby jednocześnie przed ucieczką atmosfery w okresach zmniejszonego pola magnetycznego Ziemi z powodu przebiegunowań. Według Wikipedii zmiany biegunów Ziemi są zdarzeniami losowymi. Następowały po sobie w odstępach od 10 tysięcy do nawet 50 milionów lat. Średnio zdarzają się co około 250 tysięcy lat. A ostatnie miało miejsce około 780 tysięcy lat temu. Podczas procesu przebieganowania pole magnetyczne Ziemi nie zanika zupełnie. Zanika tylko jego składowa dipolowa, inne rosną i mamy układ wielu biegunów w przypadkowych miejscach globu. Przebieganowanie jest procesem trwającym od 1000 do 10 tysięcy lat. Na podstawie badań paleomagnetycznych wiemy dokładnie o liczbie i czasach trwania przebiegunowań w ciągu ostatnich 5 milionów lat i, mniej dokładnie, dla ostatnich 169 milionów lat. W czasie ostatnich 5 milionów lat było 24 przebieganowania. A w czasie ostatnich 169 milionów lat liczbę przebiegunowań można oszacować na 169 milionów podzielić przez 250 tysięcy równa się 675. A więc przez ostatnich 200 milionów lat było przebiegunowań kilkaset i tyleż teoretycznie niebezpiecznych okresów braku ochrony biologicznej przed wiatrem słonecznym. W dziejach Ziemi były okresy, kiedy przebieganowanie następowało stosunkowo często oraz długie okresy spokoju, jak górna kreda, około od 83 do 118 milion lat temu, czy górna jura, około od 161 do 169. Natężenie pola magnetycznego zmniejsza się stopniowo od maksimum osiągniętego około 2000 lat temu. Przez okres ostatnich 2000 lat natężenie pola magnetycznego zmalało o około 35%. Wcześniej występowały wielokrotnie okresy zwiększania i zmniejszania się natężenia pola magnetycznego. Nie zawsze kończące się przebieganowaniem. Według szeroko przyjętej teorii, podpartej symulacją komputerową. W przypadku czasowego zaniknięcia pola magnetycznego Ziemi, uderzający w jonosferę, wiatr słoneczny wraz z ruchem obrotowym Ziemi wzbudzi w jonosferze pole magnetyczne, chroniące częściowo Ziemię przed dopływem do jej powierzchni promieniowania jonizującego. Jonosfera jest na wysokości od 50 do 1000 km.
Zjawisko takie odkryto na Wenus nieposiadającej własnego pola magnetycznego. Zarówno Homo erectus, jak i jego przodkowie przeżyli kilka przebiegunowań. Tyle z Wikipedii. Zbadajmy, ile czasu byłby napełniany tlenem klosz tworzony przez piramidy z szybkich protonów wiatru słonecznego. Pole powierzchni objętej kopułą wynosiłoby pi pomnożyć przez d kwadrat, podzielone przez 4 równa się 7,1 pomnożyć przez 10 do potęgi 12 metrów kwadratowych. A więc potrzebna byłaby objętość tlenu równa 7,1 pomnożyć przez 10 do potęgi 12, pomnożyć przez 5 metrów równa się 36 pomnożyć przez 10 do potęgi 12 metrów sześciennych. Na produkcję takiej ilości tlenu potrzeba następującej liczby stuleci: 36 pomnożyć przez 10 do potęgi 12, podzielone przez 3 pomnożyć przez 10 do potęgi 9. Równa się 12 pomnożyć przez 10 do potęgi trzeciej. To odpowiada 1,2 miliona lat. Pod kopułą szybkich protonów wiatru słonecznego była powierzchnia 7,1 pomnożyć przez 10 do potęgi 12 metra kwadratowego. I ta kopuła napełniała się tlenem przez 1,2 miliona lat. Powierzchnia kuli ziemskiej wynosi 4 pomnożyć przez pi pomnożyć przez promień Ziemi podniesiony do kwadratu, gdzie promień ten wynosi 6400 km. W wyniku powierzchnia kuli ziemskiej to 515 pomnożone przez 10 do potęgi 12 metrów kwadratowych. Oszacujmy, ile razy powierzchnia Ziemi jest większa od powierzchni objętej kopułą. 515 podzielić przez 7,1 równa się 73. Aby więc tlen rozpłynął się na całą powierzchnię Ziemi, do wysokości jednej setki metrów, trzeba 1,2 miliona lat pomnożyć przez 73 równa się 109 milionów lat. Więc w czasie około 200 milionów lat tlen rozpłynąłby się do wysokości tylko 200 metrów. Ale oczywiście były jeszcze rośliny produkujące tlen. Istnieje teoria cyklu superkontynentalnego J.T. Wilsona, kanadyjskiego geologa, według której kontynenty co jakiś czas schodzą się, tworząc jeden superkontynent. A po jakimś czasie rozchodzą, by znów zacząć się schodzić, i tak dalej. Cykl taki trwa do około 500 milionów lat, od około 300 milionów lat. Ostatni superkontynent nazywał się Pangeą, Wszechziemią, i zaczął rozpadać się od 180 do 200 milionów lat temu. Wpierw rozpadł się na Gondwanę Bis oraz Laurazję. Z Laurazji powstała Ameryka Północna i Euroazja, a z Gondwany Afryka, Ameryka Południowa, Indie, Australia i Antarktyda. Pangea z kolei powstała kiedyś z Laurosji i Gondwany Prym. A Laurosja rozciągała się od Laurentii, czyli Ameryki Północnej z Alaską i Grenlandią, do Rosji poprzez Europę ze Skandynawią. Za około 250 milionów lat kontynenty zejdą się w jeden superkontynent znowu, o zarezerwowanych już nawet nazwach, np. Amazja czy Nowopangea.
Gdy spojrzeć na odtworzony zarys Pangei, to widać, że północno-zachodni skrawek Afryki, na którym jest delta Nilu i płaskowyż Giza, znajduje się w centrum tego superkontynentu. Giza znajduje się na równiku i na środkowym południku spośród południków lądowych. To nie jest może przypadek, że akurat w takim centrum lądowym, w Gizie, powstała Wielka Piramida i inne piramidy. 200 milionów lat temu, jak już było to wspomniane, zaczynała się epoka dinozaurów. Wejście do Wielkiej Piramidy było na wysokości 11 metrów. Ale najwyższe dinozaury miały wysokości większe. Może nawet kilkakrotnie większe. Ale hipoteza, że dinozaury osiągały olbrzymie rozmiary dlatego, że było kiedyś dużo tlenu, okazała się błędna. Bo było na odwrót, miały mniej tlenu niż jest obecnie w atmosferze. Musiał być inny mechanizm tak dużego wzrostu ciał dinozaurów.